Tam, gdzie dziś w nocy nie będzie mrozu, ma być jutro deszczowo, a tam, gdzie w nocy będzie mróz, tam ma jutro padać śnieg. Szczegóły za chwilę. Jarosław Kret, dobry wieczór. Zapraszam na prognozę pogody. Otóż dziś jeszcze w dużej części kraju mieliśmy słońce, tak jak tutaj gdzieś na Bałkanach czy w Alpach, ale już tutaj widzą Państwo potężne ławice chmur płynących jedna za drugą w naszym kierunku z nad Atlantyku. Ta ładna pogoda to jest, o, ten oto wyż, ta literka W. No i proszę bardzo, on sobie już powoli, powoli będzie odchodzić na wschód, a do nas wpłyną sobie już te chmury, jak wcześniej wspomniałem, prosto z nad Atlantyku. No i jeszcze na wschodzie Polski będzie z nich padać mokry śnieg, ale już proszę spojrzeć, tutaj z nad Atlantyku płynie też łagodne powietrze, a to znaczy, że ma się i u nas lekko ocieplić. No i będzie u nas już na zachodzie padać deszcz, właściwie szczególnie w całej zachodniej połowie Polski. No i jeszcze jedna ważna informacja. Tutaj sobie stanął niż. Meteorolodzy mówią o takim oto niżu, że jest